Nazywam się Marta Chowańska i w tym krótkim filmiku pokażę Ci, jak użyć kropli blasku, czyli naszych przepięknych rozświetlaczy w płynie z edycji limitowanej. Na co dzień pracuję z kobietami i pomagam im pięknie wyglądać i pięknie żyć. Uczę kobiety, jak pielęgnować swoją skórę, jak wykonać prosty, szybki, dzienny makijaż i dobieram profesjonalnie kosmetyki oraz sprzedaję je. Pomagam kobietom również budować poczucie własnej wartości, pewności siebie oraz zarabiać pieniądze w oparciu o system marketingowy luksusowej amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay. I dzisiaj chcę Ci zapropo- zaproponować produkt, który wrócił do oferty po trzech latach. Już kiedyś był w Polsce, więc ja na ten powrót się bardzo cieszyłam. I są to krople blasku, czyli takie płynne rozświetlacze, które mają bardzo wiele zastosowań. Można ich używać do twarzy, do ciała, można ich używać solo, można łączyć z innymi produktami. Dzisiaj postaram się troszeczkę o nich opowiedzieć i zainspirować do własnego kreatywnego użycia. Możesz być pewna, że jest to produkt, który jest naprawdę wyróżniający się na rynku. Czegoś podobnego z pewnością nie widziałaś, bo chociaż rozświetlaczy, highlighterów i sypkich, i płynnych, i pudrowych, i prasowanych jest mnóstwo, to te są unikalne. Zaraz zobaczysz dlaczego. W ofercie mamy trzy kolory. Silver Sand i on jest polecany dla kobiet o odcieniu skóry ivory, czyli bardzo jasnym, jeśli chcesz używać go do twarzy. Mamy odcień Golden Horizon, czyli taki pośredni złotawy dla kobiet, które używają podkładów beige, w odcieniu beige. I mamy Bronze Light, czyli najciemniejszy i on jest z kolei polecany przede wszystkim do makijażu ciała, do przyciemniania na przykład pewnych partii skóry i też rozświetlenia, da-, da-, dania takiego efektu opalenia. Wszystkie produkty są błyszczące, ale nie brokatowe, mają przepiękną poświatę, zaraz Ci to pokażę. Każde z opakowań ma pipetkę, tutaj wciskamy sobie guziczek i jest pipeta, którą możesz wycisnąć, wydozować taką ilość produktu, jak potrzebujesz na skórę. I tak wyglądają kolory od najjaśniejszego do najciemniejszego bezpośrednio po nałożeniu na skórę, czyli jak widzisz są takie metaliczne, a tak wyglądają po roztarciu. Także mamy tutaj niesamowite odbicie światła, przepiękny blask. Trudno to uchwycić w kamerze, ale staram się tak Wam pokazywać, żebyście widziały w różnym świetle. O, i myślę, że może tutaj nawet będzie widać lepiej, jak piękne, metaliczne, mokre jest to wykończenie, ale nie brokatowe. To jest bardzo ważne, że to właśnie nie są produkty brokatowe, tylko w takim płynnym, rozświetlającym pyle są zanurzone te kropelki. I co jest ważne, że to jest produkt płynny, ale po nałożeniu on zastyga, wysycha i zachowuje się jak produkt prasowany, czyli nie migruje w ciągu dnia, nie rozmazuje się, nie waży, wygląda bardzo pięknie i to też ułatwia jego użycie.
Ok, to teraz jak stosować te kropelki? Możliwości jest mnóstwo i taka najbardziej oczywista to użyć ich jako rozświetlacz do twarzy. Dobrze posługiwać się w tym celu palcami albo pędzelkiem czy gąbeczką i zacznę sobie od tego złotego rozświetlacza, który po prostu delikatnie wklepię na szczycie kości jarzmowej. Ja mam wykonany swój klasyczny makijaż, czyli nałożony podkład, korektor, puder i na to wszystko bądź na sam podkład możesz nakładać rozświetlacz i zobacz, jak on pięknie mm, opalizuje. Polecam najpierw nałożyć kolor jednym palcem, a potem rozklepać drugim albo gąbeczką. Wtedy będziesz miała pewność, że to wszystko jest pięknie wtopione. Spróbujmy z drugiej strony i teraz używam tego środkowego złotego koloru, który najbardziej pasuje do mojego odcienia skóry. Zobacz tylko, jak przepięknie to wygląda. Ciemniejszego koloru możesz użyć do uzyskania takiego delikatnego efektu opalenizny na policzkach, ale nie, nie nakładamy go wtedy tak nisko jak bronzer, bo to nie jest produkt do konturowania, on odbija światło, więc on będzie uwypuklał policzki, więc możesz go sobie nałożyć bezpośrednio pod rozświetlaczem, tutaj wysoko, i to pozwoli na stworzenie takich pięknych, hollywoodzkich, opalizujących policzków. Staram się złapać światło, żeby pokazać Wam to jak najlepiej. Spróbujmy to samo z drugiej strony. Uwielbiam ten produkt za to, że jest dziecinnie prosty w użyciu, bo naprawdę wklepuje się palcami jak kremik, a efekt wygląda po prostu jak z okładki i pięknie wtapia się w skórę, czyli każdy typ skóry w każdym wieku będziesz mogła sobie tego użyć, bo będzie to wyglądało bardzo tak promiennie, soczyście, apetycznie i zdrowo na buzi. Spróbuję zmienić trochę ustawienie kamery i pokazać Ci mm, ten efekt z bliska. Zobacz. Coś wspaniałego. Mam nadzieję, że widzicie, jak subtelny, ale równocześnie niepowtarzalny jest to efekt. Ten najjaśniejszy kolor można też użyć właśnie tak samo jak wcześniej przy jasnej skórze albo jako taki akcent, na przykład w wewnętrznym kąciku oka. Można też fantastycznie mieszać te rozświetlacze z podkładami, czyli do takiej klasycznej ilości podkładu dodajesz kropelkę rozświetlacza i wtedy on daje taki efekt niesamowicie satynowej, świetlistej, zdrowej skóry, ale nie błyszczącej. Także jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Na przykład jeśli chcesz rozjaśnić delikatnie swój podkład, możesz dodać ten najjaśniejszy. Jeśli chcesz delikatnie przyciemnić podkład, możesz dodać ten najciemniejszy. I polecam to robić w połączeniu z podkładami matującymi. Wtedy będziesz miała efekt um, takiego bardzo trwałego podkładu, kryjącego, ale równocześnie właśnie z takim pięknym, naturalnym blaskiem. Czyli twarz nie będzie się błyszczeć, ale będzie miała skóra taki zdrowy, zdrowy blask. Troszkę jeszcze tego jasnego sobie nakładam pod łuk brwiowy.
Jedno z moich ulubionych zastosowań tego najciemniejszego odcienia to pomieszanie go z balsamem do ciała, czyli najpierw sobie wyciskam odrobinę na dłoń, następnie mieszam z balsamem do ciała. Akurat tutaj mam balsam z edycji limitowanej, ale to może być dowolny balsam z naszej oferty, może być to też po prostu krem z filtrem, to jest świetna opcja na plażę. I teraz sięgam po pędzel do podkładu, mieszam balsam z rozświetlaczem, aż powstanie coś takiego i wmasowuję sobie w dekolt, w nogi, w ramiona, wszystkie odsłonięte partie ciała możesz w ten sposób udekorować i to jest piękny efekt. Zobacz, taki piękny, zdrowy blask, to nie jest taki efekt zbroi, jak czasami dają właśnie takie mocne rozświetlacze, tylko niesamowicie satynowej, pięknej skóry. O, chyba to jest to, żeby Wam pokazać, bo to jest właśnie magia tego produktu, że on zmienia się i zmienia to odbicie w zależności od światła. Pędzelkiem zrobisz to najszybciej i na pewno nie będzie smug, a jeśli chcesz jeszcze bardziej uwypuklić na przykład obojczyki, to bierzesz sobie ten jaśniejszy. Do sukienek właśnie z dekoltami to wygląda przepięknie i naturalnie. I rozsmarowujesz sobie na obojczykach i znowu sobie pomagasz pędzelkiem, żeby nie było śladów. Będziesz się czuła jak gwiazda na wybiegu każdego dnia. I zawsze będziesz słyszała od koleżanek, co masz na dekolcie, co, wow, to jest taki, jakiś taki balsam, co ty użyłaś, że to tak pięknie wygląda. Naprawdę efekt jest niepowtarzalny. Idealny na lato, na wszystkie słoneczne dni, ale też pięknie odbija światło sztuczne wieczorem, czy na przykład światło świec, to po prostu daje kobiecie takiego blasku. Można też to cudeńko, i teraz użyję też najciemniejszego koloru, nakładać na usta. Jeśli lubisz takie metaliczne wykończenie makijażu, to na pomadkę albo nawet bez pomadki to jest fajny makijaż na plażę zrobiony jednym produktem. Po prostu na usta, na powieki, na policzki nakładasz mm, sobie rozświetlacz i właśnie tak samo można nim zrobić szybki, prosty makijaż oka palcem, czyli leciutko sobie wklepać, bo tak jak podkreślałam, one nie są płynne przez cały czas, one później zastygają, tak jak teraz widzisz na mojej dłoni, to wszystko już się pięknie, mm, pięknie wyschło i to się po prostu trzyma, więc tak samo możesz sobie na powieki nałożyć jako taki delikatny, rozświetlający cień i tym sposobem wykonać jednym produktem cały makijaż. To jest edycja limitowana, także jeśli masz ochotę je kupić, poszukaj ich w moim sklepie online, do którego link znajdziesz poniżej. Zachęcam Cię serdecznie do wypróbowania tych kropelek, bo są naprawdę unikalne, dają piękny efekt. Jeszcze pokażę Ci w innym świetle. Zobacz, jak niesamowicie wygląda twarz, dekolt, pełna blasku, pełna zdrowia.
Coś wspaniałego. Dziękuję, że obejrzałaś ten filmik. Pozdrawiam Cię bardzo gorąco. Jeśli masz do mnie jakiekolwiek pytania, możesz je skierować na maila, albo odezwać się do mnie na mojej stronie, albo znaleźć mnie w social mediach. Jestem na Facebooku, jestem na Instagramie i na TikToku. Także tam, gdzie lubisz, tam możesz się do mnie odezwać. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, dziękuję, że oglądałaś, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.